To jest piękne. Zaczęło się od tego, bo przecież przypomnijmy, od czego się zaczęło. Zaczęło się od tego, że tak, 90% Polaków albo zyska, albo nie straci. Straci tylko 10%. Takie było zamierzenie. Albo druga liczba też brzmiała dobrze.
I to te 10% tych plutokratów niemalże, bogaczy takich.
Tak. Bogaczy, bogaczy, tak.
A tu się okazało, że każdy nauczyciel jest bogaczem na przykład. Nawet urzędnik w ZUS-ie jest bogaczem.
No właśnie. Też jest bogaczem.
Boże, posłowie są bogaczami. To muszę powiedzieć, to mnie nawet rozśmieszyło. Znaczy nie tyle to, że tym biednym posłom znowu huknęli po kieszeni.
Ale oni, zauważ, obeszli to. To jest właśnie niesamowite. To znaczy tylko...
A nie do końca, tylko, bo tylko 445 zł i jeszcze teraz Donald Tusk, który no powiedzmy jest nababem, jeśli chodzi o finanse, jeszcze im to kazał oddać. <laughs> Chociaż no i tak, Kaczor im zabrał, a jak im Kaczor oddał, to im Tusk kazał to oddać na Owsiaka. Po prostu taka zabawa.
Ale nie, najpiękniejszą rzeczą jest to,